Sytuacja jest poważna i wszyscy doskonale sobie zdają z tego sprawę, że napięcie jest ogromne. Obserwujemy przede wszystkim na linii rozgraniczenia w okręgu ługańskiego, donieckiego ciągłe w ostatnim czasie właściwie starcia zbrojne. Obserwujemy zmasowaną rosyjską propagandę. Widać więc wyraźnie, że sytuacja zbliża się do punktu, którego wszyscy się obawiają i który może być uważany za punkt krytyczny. Ale chcę wszystkich zapewnić, że Sojusz Północnoatlantycki absolutnie jest jednością. Nie ma żadnych rozdźwięków pomiędzy państwami Sojuszu Północnoatlantyckiego, nie ma żadnych rozdźwięków pomiędzy największymi potęgami militarnymi Sojuszu. Przewodnictwo Stanów Zjednoczonych jest absolutnie jednoznaczne. Cały czas prowadzony jest oczywiście dialog z Rosją, ale możliwości, to widać wyraźnie, coraz bardziej się wyczerpują. Ukraina zachowuje się spokojnie, Ukraina unika prowokacji. Wszyscy to podkreślali, że władze w Kijowie zachowują się bardzo odpowiedzialnie w tej bardzo trudnej sytuacji. Rosjanie zgrupowali ogromną siłę militarną, niewidzianą od czasów II wojny światowej wokół granic Ukrainy i na Białorusi. Ale tak jak powiedziałem, Zachód jest zjednoczony, Sojusz Północnoatlantycki, Unia Europejska i wszyscy są przygotowani. To padało ze wszystkich ust. Tak, jesteśmy gotowi, tak, jesteśmy przygotowani, tak, jesteśmy zdecydowani i odpowiedź będzie bardzo twarda.